Cześć, witam w moim pierwszym unboxingu. Jest to Park Jurajski, edycja limitowana. Tu widzimy, jakie mają rzeczy. Dobra, ponieważ jest to mój pierwszy unboxing, to w ogóle zrobię to szybko. W ogóle przepraszam, że nie mam jakiegoś tam stojaka czy coś innego, ponieważ naprawdę robię to tylko po to, aby w ogóle sprawdzić, czy ludzie takie coś oglądają w internecie. Bo ja na przykład oglądam. Dobra, no to wiadomo. To jest w ogóle steelbook, bardzo fajny. O, tu odrywam. Później to się wyczyści. Ale piękny tył, tak, super. O Boże. Otwieramy. O nie! Boże, jak ja to uwielbiam. Po prostu tło. Ale ekstra. To wyjmiemy. Tak w ogóle to ja zrobię reklamę. Kupiłem w Empiku po 39 zł. Trzeba często tam wchodzić i po prostu co kilka dni jest jakaś fajna promocja. No dobra. Wygląda super, fajnie, że zrobili tutaj naprawdę tło. 39 zł za Steelbook. Świetna okazja. Pozdrawiam.